Robię dogrywkę, bo po prostu już skończyła mi się pamięć, w tele, znaczy miejsce w telefonie. Wiecie, muszę sobie posegregować, gdzieś zgrać filmy, zdjęcia, bo mam ich tak dużo. Co jeśli chodzi o te strajki rolników, no to tak obserwuję to, widzę to w telewizji, też z, opowiadam, z opowiadań ludzi znajomych znam, jak to się odbywa. Też widziałam to właśnie, ten filmik krótki nakręciłam, ale nie widziałam tego, jak to jest na autostradzie, bo te ciągniki, te traktory to widziałam na, na naszym mieście, jak wyjeżdżały na autobany, ale chodzi mi o właśnie autobany, że one blokowały cały autoban. Wiecie, one chyba jechały, większość z nich jechała na, do Berlina, żeby strajkować. No ja rozumiem, że każdy tam jest demokracja i każdy ma prawo strajkować, no ale słuchajcie, bauery, rolnicy niemieccy, to są, to jest grupa jednych z najbardziej bogatszych ludzi w ogóle w Niemczech. Ich zarobki miesięczne to jest minimum dziesięć tysięcy euro miesięcznie, słuchajcie. No i oczywiście dostają bardzo dużo dotacji z Unii Europejskiej, dostali te subwencje na to, na, na to agropaliwo i właśnie o, o to najbardziej im chodzi, bo teraz Scholz wymyślił to, że, no, że trzeba wprowadzać program oszczędnościowy w Niemczech. No i jednym z takich posunięć było właśnie zabranie tych różnych e, udogodnień dla rolników. Ale wiecie, jak się człowiek do czegoś przyzwyczai, no to tak już jest, że jak to się mu zabierze, a w tym wypadku jak rolnikom się te subwencje na agrodiesel zabrało, no to oczywiście wielki krzyk, no bo jak to, no jak, no to, to wiecie, rolnik w Niemczech, wydaje mi się, że w ogóle nie tylko w Niemczech jest bogaty, no ale wiecie, bogaci lubią przyjmować, a nie lubią się dzielić, nie lubią z czegoś rezygnować. To się w ogóle nie mieści w ich głowie. E, więc pomyślmy trochę, pomyślmy trochę, że y, to trochę jest egoistyczne, ponieważ rolnik, kto jak to, ale, ale rolnik z każdej strony jest finansowo zabezpieczony. Wiecie, ile kosztuje taki traktor tego typu, jakimi oni je, ja właśnie je przyjechali na ten strajk? To jest, to jest koszt traktoru, to jest koszt nowego domu w Niemczech. A Ja mieszkam w Niedersachsen, tutaj w ogóle bardzo bogatych mamy tych bauerów, rolników. Ostatnio też gdzieś tam wyczytałam, że tak na, na wsi obok nas ta wieś jest tak, tak bardzo bogata, że już nie wiedzą, na co mają pieniądze wydawać. W ogóle, wiecie, ja mieszkam przy tych polach y, szparagowych. Ci rolnicy, którzy mają szparagi, mają też y, hodowlę świń, krów. Y, tutaj hektary, ja tam się dokładnie nie znam, ale to są ogromne hektary, idą właśnie, należą do jakiegoś jednego rolnika. To jest na tej zasadzie, że ten rolnik nawet ma coś w zasadzie jak takiego bloku mieszkalnego, który wybudował sobie specjalnie dla swoich urzędników, żeby dokonywać całej biurokracji tam właśnie na, właśnie na tych, no, całej biurokracji, która dotyczy ich, ich rolnictwa. Więc co jak co, ale rolnicy w Niemczech, myślę, że te, też gdziekolwiek indziej są bardzo bogaci. Wiadomo, że mają też koszty, no ale przychody ich są ogromne. Co świadczą te traktory, których niejedno, niejednokrotnie mają po dwa, trzy albo i więcej. A tak jak Wam wspomniałam, koszt traktoru to jest koszt nowego domu w Niemczech. To jest bardzo droga inwestycja. Pomimo to oni strajkują. No dobra, ale wiecie co? Wyjechali na autobany i zablokowali wyjazdy z autobanów. A jak ktoś jeździ autobanami, czy, autostradami, to wie, że jak przeoczy wyjazd z autobanu do swojego celu, no to potem musi nadrabiać kilometry, nie za, nierzadko dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, a nawet pięćdziesiąt kilometrów, żeby dojechać do kolejnego autobanu i potem wrócić się do miejsca docelowego. Przepuszczali tylko tych, którzy jechali na dializę, no ale są, ale inne grupy, no ale słuchajcie, to też jest takie dziwne, że ja muszę stanąć przy wyjeździe na autobanie, żeby tłumaczyć się bajerowi, że jadę, po co jadę i, i jeszcze mu dokumenty może pokazywać. I to jest śmieszne, że ludzie jadą do pracy, ludzie jadą do lekarzy i jadą swoimi prywatnymi autami, autami, tankują własną benzynę. Jeśli ja, zja-, jeśli oni mi zablokują zjazd z autobanu, no to ja muszę oczywiście nadrabiać pięćdziesiąt kilometrów do mojego celu i kto mi za tą benzynę na przykład zapłaci? Bauer?
Oni są, wiecie, oni są znani z tego, że są bardzo, bardzo chytrzy na pieniądze. Oni jak mają wydać jedno euro, to po prostu aż ich w żołądku ściska. Oni tylko potrafią brać, nic nie potrafią dać, nic, nie potrafią się podzielić i, i, i w ogóle mają taką bardzo, bardzo dziwną mentalność. Zwróćcie uwagę, idźcie, ci co mieszkają w Niemczech, ale też i w Polsce, bo myślę, że to jest taka ogólna mentalność tych bau-, baje-, bauerów. Potrafią zabrać ile się tylko da, ale żeby cokolwiek wydać, za cokolwiek zapłacić jakieś większe pieniądze, a już w ogóle nie wyjechać na, na, e, gdzieś na, na urlop, no bo po co? Przecież mogą świat obejrzeć w telewizji. No ja w każdym bądź razie się z tym spotkałam. Dokładnie tak bauerzy rozmawiają. Ja się z tym spotkałam i jeśli uważacie, że jakieś bzdury mówię, no to ja Wam nagram moją rozmowę z, tu z niemieckimi bauerami. Ja myślę, że oni nawet nie będą się w ogóle, wiecie, e, nie, nie będą się wahać, żeby powiedzieć dokładnie to, o czym ja Wam mówię. No oni, to jest ich styl życia taki. Tak to już jest. Mają prawo do tego. No ale ja też mam prawo do tego, żeby wsiadając w mój prywatny, w moje prywatne auto, które jest zatankowane moją prywatną benzyną, dojechać do celu jak najkrótszą drogę, drogą, a nie jechać i oni mi blokują e, zjazd z autostrady. E, no właśnie tak to jest. Takie są moje przemyślenia. Są, ja też mam przemyślenia, jeśli chodzi o polską politykę, o, o, o to areszto-, aresztowanie tych dwóch polityków, ale to będzie film, kolejny mój filmik. Także jeśli chodzi o protesty bauerów, rolników niemieckich, no to powinni to w jakiś inny sposób zrobić. Nie wiem, pojechać tam do rządu, do ratuszy i tam, a, i tam swoich praw żądać, a nie blokować ludziom ulice, zwykłym ludziom. Bo je-, na jednym z afiszy widziałam, że było napisane: wy zostawiacie nasze pola, e, bez, po prostu nie przejmujecie się naszymi polami, to my zajmiemy wam wasze ulice. Ale kogo ulice? Ulice nie są polityków, ulice są nasze, ulice są robione przez nasze podatki i każdy ma prawo z tych ulic korzystać, a nie blokują wyjazdy i ludzie muszą po pięćdziesiąt kilometrów robić dodatkowo, żeby dojechać do celu. To nie. Ten sposób strajku i ten sposób postępowania bardzo mi się nie podoba. Także to na tyle. A co wy o tym sądzicie? Koniecznie napiszcie mi, czy ktoś podziela moje zdanie Jeśli chcecie też podzielić się tym, że Wam się nie podoba to, co ja mówię, no to możecie oczywiście powiedzieć, ale w jakiś kulturalny sposób. Nie wyzywajmy się tu, bo szacunek należy się każdemu. Także pozdrawiam Was i czekam na Wasze opinie.